Drodzy Państwo, chciałbym bardzo serdecznie wszystkich zaprosić na tegoroczny Jazzblog, który odbędzie się między dwudziestym drugim a dwudziestym czwartym września. Pierwszego dnia wystąpił dla Państwa Big Band Jana Konopa z okazji dwudziestolecia Klubu Środowisk Twórczych Krypta. Następnie w klubie Miazga wystąpi dla Państwa Minim Experiment. Drugiego dnia festiwalu zagra Piotr Wojtasik Quartet, Celuloid z udziałem specjalnego gościa Doroty Miśkiewicz oraz Nikola Kołodziejczyk Instant Ensemble. Trzeciego dnia festiwalu zagrają dla Państwa Irek Wojczak Folk Five Polish Quintet, Piotr Mańczyk z projektem Retrospections oraz Jerzy Małek Groove Collective z udziałem specjalnego gościa Andy Ninwill. Po koncertach zapraszam bardzo serdecznie wszystkich Państwa na Jam Session do klubu Krypta. Jerzy Małek.